Szanowni Państwo, Centralny Port Komunikacyjny jest to inwestycja, która dotknie największą liczbę mieszkańców Polski w historii jakiejkolwiek inwestycji, która była realizowana w Polsce. Jest to inwestycja, której koszty dzisiaj są szacowane już na ponad czterysta miliardów złotych. Jest to inwestycja, która, dla której ukrywane są uzasadnienia jej rentowności i pomimo wniosków zarówno posłów, jak i strony społecznej, te informacje, które mówią, czy opłaca się ją budować, czy się nie opłaca, nie są przez spółkę ujawniane. Ale przede wszystkim jest to inwestycja, która pomija to, co chcą ludzie na terenie, w którym ona będzie działać. Musimy pamiętać, że ponad dwadzieścia tysięcy, dwudziestu tysiącom osób grozi wywłaszczenie z ich terenu na całej Polsce. To nie jest tylko gmina Teresin, Wiskitki czy Baranów, ale to są miejscowości w całej Polsce, również pod szprychy kolei dużych prędkości. Mieszkańcy nigdy nie zgłaszali tak wiele uwag do realizacji tej inwestycji i nie są przez spółkę, nie są przez rząd wysłuchiwani. Wczoraj Była, miały miejsce dwie komisje, podczas których udało nam się przynajmniej w jednej sprawie osiągnąć sukces.
Szanowni Państwo, to ta inwestycja poszatkuje Polskę jak kapustę, jak to kiedyś określiłam. To jest dwadzieścia tysięcy hektarów do wywłaszczenia, do przymusowych wywłaszczeń, do wysiedleń, przymusowych wysiedleń setek tysięcy niemal zainteresowanych. I to bez godziwego, słusznego odszkodowania. Te wysiedlenia, na tych wysiedleniach minister Horała, który jest inicjatorem zmiany ustawy o wywłaszczeniach, planuje zaoszczędzić, jak wyliczyliśmy, około trzydziestu miliardów złotych. Nie zapłacić tyle za wywłaszczenie, ale zaoszczędzić przez tę zmianę ustawy. I tak jak wspomniał już poseł Lasek, PiS nie słucha obywateli, gardzi nimi. Przeprowadza ten projekt bez partycypacji i bez wysłuchania słusznego interesu ludzi. Dlatego zaproponowaliśmy takie rozwiązanie przyjmowane w parlamencie, bodaj czy nie po raz pierwszy historycznie raz obywatele zainteresowani będą musieli Być tu w Sejmie wysłuchani. Udało nam się głosami opozycji przeciwko niestety głosom PiSu, który udowodnił, że nie chce wysłuchać obywateli, zgłosić czwartego sierpnia o godzinie dwunastej w sali kolumnowej wysłuchanie publiczne. Jest to instytucja parlamentarna, na którą zapraszamy wszystkich zainteresowanych. Żeby mieć świadomość, bo jest już niewiele czasu, to y, dzisiaj bądź jutro powinno być takie ogłoszenie y, opublikowane na stronach sejmowych i na tydzień przed wysłuchaniem należy zgłosić pisemnie swój akces. My oczywiście z naszej strony będziemy bezpośrednio to komunikować wszystkim, którzy, obywatelom, obywatelkom, którzy, z którymi współpracujemy i których bronimy przed wyzuciem z ich praw i majątku. Serdecznie zapraszamy.
Może się zamienicie.
Szanowni Państwo, stajemy tutaj wspólnie. Są przedstawiciele Koalicji Obywatelskiej, są przedstawiciele Lewicy, Polskiego Stronnictwa Ludowego, Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, Szymona Hołowni, ale przede wszystkim są z nami reprezentanci strony społecznej. I stajemy dzisiaj tutaj razem, żeby powiedzieć głośno, że nie zgadzamy się na tego typu procedowanie. Chcemy, zdecydowanie chcemy odrzucenia ustawy o przyspieszeniu realizacji Centralnego Portu Komunikacyjnego, bo ta ustawa jest po prostu zła i będzie krzywdzić ludzi. Po pierwsze, powstaje spółka, która będzie no, czymś w rodzaju nador-, nadorganu nad działalnością zarówno samorządów, jak i życiem ludzi. Ta nowa spółka będzie mogła w sposób zdecydowany wpływać, zmieniać plany zagospodarowania przestrzennego, blokować inwestycje w naszych gminach i powodować, że nie będą one mogły się rozwijać tak, jakby tego chcieli mieszkańcy. Co więcej, ta nowa spółka będzie mogła krzywdzić ludzi w imię prawa. Przedsmak tego wszystkiego widzimy choćby tutaj na Mazowszu, w okolicach w województwie łódzkim czy w województwie śląskim, ale to dopiero początek i przedsmak tego wszystkiego, co ta spółka złego może zrobić ludziom. Co więcej, połączenie w wyniku tej ustawy nastąpi połączenie spółki C P K z portami lotniczymi. To spowoduje, że powstanie gigantyczny konflikt interesów pomiędzy C P K a portami regionalnymi, gdzie P P L ma swoje udziały. To spowoduje, że ucierpią na tym porty regionalne, które przecież są akceleratorem rozwoju naszych małych ojczyzn. W Katowicach, Krakowie, Gdańsku, Wrocławiu, Poznaniu, W Szczecinie, Rzeszowie, wszędzie tam, gdzie one istnieją, one stanowią bardzo silny element lokalnego systemu gospodarczego i to wszystko może ucierpieć, może utracić płynność w wyniku tego połączenia. Szanowni Państwo, dzisiaj nie zgadzamy się na tego typu procedowanie. Uważamy, że trzeba chronić ludzi, trzeba chronić nasze małe ojczyzny i skończyć z megalomaństwem władzy. Dlatego domagamy się odrzucenia tego złego projektu ustawy i będziemy składać w drugim czytaniu również wnioski o odrzucenie, licząc na opamiętanie się tej władzy, która tak bezczelnie prowadzi ten projekt i niszczy życie ludzi.
Stefan, zamienimy.
Szanowni Państwo, dekret Bieruta Plus, tak trzeba nazwać najkrócej działanie władzy wobec siedmiuset pięćdziesięciu gospodarstw rolnych. Tych gospodarstw oczywiście będzie więcej, bo to początek dopiero pod C P K, ale też cała infrastruktura towarzysząca. Jest to zamach na własność, jest to kradzież mienia, jeśli proponuje się trzydzieści do czterdziestu procent wartości właścicielom gospodarstw rolnych, właścicielom nieruchomości. Partia, która w swojej nazwie ma prawo i sprawiedliwość, zachowuje się bezprawnie i gwałci sprawiedliwość. To jest niegodne, by tak postępować z ludźmi, gdzie całe pokolenia pracowały na to, żeby rozwijać swoje gospodarstwa. To jest zabezpieczenie żywnościowe i Warszawy, i dużej części Polski. Najlepsze gleby, najlepsza ziemia. Nikt tego nie uznaje, bo rząd chce mieć swoje sukcesy, ale to może być kolejna inwestycja, taka jak inwestycja w Ostrołęce, o której od początku mówiliśmy, że to się nie uda. Okazało się, że rząd Prawa i Sprawiedliwości wy-, wyrzucił mnóstwo pieniędzy w błoto i wszystko, cały projekt padł. Może być tak samo też z C P K. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Centralny Port Komunikacyjny to kolejny centralny przekręt Prawa i Sprawiedliwości i kolejne zmiany do ustawy, która nie została skonsultowana. Dowodem na to dzisiaj jest strona społeczna, która wczoraj na komisji nie została dopuszczona do głosu. Wczorajsza komisja bardzo wyraźnie pokazała arogancję, butę, butę tej władzy, która tak właśnie traktuje społeczeństwo, tak traktuje ludzi, którzy chronią i bronią swoje dobytki, chronią swoje majątki życia zbudowane przez całe życie. Szanowni Państwo, my na to nie dajemy zgody, bo do czego to wszystko prowadzi? Otóż prowadzi przede wszystkim do transferów milionów, miliardów złotych do pseudospółek Oraz zatrudnianie nominatów partyjnych, setek, tysięcy nominatów partyjnych na dobrych stanowiskach. To wszystko prowadzi do tworzenia państwa w państwie. Nie ma na to naszej zgody. Dlatego uważamy, że ta inwestycja powinna być zawieszona, powinna być zweryfikowana, a wszystkie podpisane umowy i zobowiązania sprawdzone, skontrolowane przez właściwe i powołane do tego służby. Dziękuję.
Szanowni Państwo, tak jak powiedzieli moi przedmówcy, strona społeczna nie jest słuchana przez ten rząd, ale strona, dla strony społecznej jest również opozycja. Dzisiaj z nami są przedstawiciele strony społecznej i jest między innymi pani Dominika, która wczoraj y, taki dramatyczny list do wszystkich posłów komisji, połączonych komisji y, złożyła. Są przedstawiciele samorządów, są przedstawiciele y, organizacji społecznych. Ja bym bardzo chciał, żeby y, przedstawicielka y, gminy Mikołów, o ile dobrze pamiętam, też mogła dzisiaj się wypowiedzieć, ponieważ wczoraj uniemożliwiono stronie społecznej zabranie głosu w tym bardzo ważnym, w tej bardzo ważnej sprawie. Pani Ewo?
Szanowni Państwo, jestem przedstawicielką zarówno strony samorządowej, jak i strony społecznej, bo jest to jedna strona, nie może być inaczej. Od prawie trzech lat mieszkańcy tej mieszkańcy, których dotyka ta inwestycja, żyją w ciągłym niepokoju, stresie. Odbieracie nam Państwo spokój, odbieracie nam codzienność, zmuszacie nas do śledzenia przepisów, do angażowania się w sprawy, które są w waszej gestii. Zaufaliśmy Państwu, oddawaliśmy na Państwa głosy. Teraz musimy sami śledzić przepisy, musimy stać się prawnikami, adwokatami, obrońcami swoich nieruchomości, swoich własności. A przecież to wam daliśmy mandat, żebyście właśnie to robili. Apeluję do wszystkich Państwa. Proszę nie skazywać nas na wygnanie, na niepokój, na stres, na choroby, bo to wszystko związane jest również z tą inwestycją. Ta ustawa, o której wczoraj mówiono na komisji, którą, którą było drugie czytanie, odbiera nam ostatnie prawo głosu, jakim są konsultacje społeczne. Artykuł czterdziesty drugi rezygnuje z obligatoryjnych konsultacji społecznych przy lokalizacji inwestycji. Jesteśmy tym dogłębnie poruszeni i nie wiemy, co w tej sytuacji dalej robić, jaka jest nasza przyszłość. Dziękuję.
Jak Państwo widzicie, opozycja stoi murem za, miesz- za mieszkańcami, cała zjednoczona opozycja i będziemy na każdą prośbę mieszkańców do dyspozycji, będziemy walczyć o wasze prawa. Natomiast po przejęciu władzy gwarantujemy, że ta inwestycja zostanie zweryfikowana, przeanalizowana jeszcze raz, a ci, którzy dopuścili się, podjęli błędne decyzje, będą z tych decyzji rozliczeni. Jeżeli są jakieś pytania, to jesteśmy do Państwa dyspozycji. Nie ma. Dziękujemy bardzo.